Ponad 700 osób z całej Polski postanowiło zmierzyć się z niezwykle malowniczą trasą Wielkiej Pętli Izerskiej.
Ale niech mnie pan puści, dobrze?
Bieg ten wchodzi w skład jedynego w swoim rodzaju weekendu biegowego.
Izerski Weekend Biegowy to jest impreza biegowa dla fanów biegania. Składa się z trzech biegów. Pierwszy jest na 5 km, kolejnym biegiem jest bieg na 10 km, jest to tak zwana mała pętla izerska. No i do tego dochodzi teraz nasza główna impreza, którą stworzyliśmy z myślą właśnie o naszym bieganiu, czyli Wielka Pętla Izerska.
Przede wszystkim taka odskocznia od wszystkiego, od codzienności, od tego, co nas otacza. Można się po prostu wyłączyć i spędzić świetnie czas. To jest taka chwila dla mnie. Tak? Im dłuższy dystans, tym mam więcej tej chwili dla siebie.
Każdy maratończyk z czołówki polskich biegaczy zaliczył drogę pod reglami i na pewno był w Szklarskiej Porębie, przygotowując się do swoich najważniejszych imprez biegowych.
Tu można się otrzeć o sławę w bieganiu. Tacy normalni, znaczy zwykli biegacze, którzy przyjeżdżają na obóz, mają szansę trenować z najlepszymi.
Mamy kolejnego uczestnika z najlepszej kategorii wiekowej.
Bo sport to zdrowie i sport jest dobrą rzeczą dla naszego zdrowia.
Lubię biegać na boisku.
Dlaczego?
Lubię biegać na boisku dlatego, że rozgrzewa.
Satysfakcję
Wymagająca, tutaj trzeba
i radość.
Mariusz Giżyński, godzina 15 minut i 30.
Górki mnie wymęczyły, do kopalni było cały czas pod górkę. Tutaj zbieg też był wymagający, także ciężko było.
Krajobrazowo bardzo ładna trasa. Fajna jest, bo jest cały czas zmienna nawierzchnia, są podbiegi, zbiegi, można bardzo fajnie taktycznie pobiec, można przyspieszyć pod górkę. Ktoś, kto dobrze zbiega, może pociągnąć mocno z górki, są zbiegi z górki po asfalcie, trudne technicznie, po kamieniach zbiegi, także no, każdy może zaatakować tam, gdzie najbardziej lubi.
Jest bardzo fajna organizacja, to na pewno. No i sam klimat tutaj i ukształtowanie terenu sprawia naprawdę, że chce się biegać, chce się przyjeżdżać. Ja tutaj do tej pory ukończyłam wszystkie edycje, no i mam nadzieję, że za rok też przyjadę.
Już 16:32 minuty do startu. 2 minuty do startu. Zapraszamy.